To historia o tym, jak jedna szara myszka potrafiła odwrócić wyobrażenia o sobie i zmienić wszystko wokół. Skromna analityczka Alina Siewiercewa niespodziewanie ujawnia nie tylko błyskotliwy umysł, ale także siłę, determinację i tajemnice, które mogą uratować karierę przełożonego i całą firmę. Za niepozornym wyglądem kryła się kobieta o żelaznej woli i niezwykłej intuicji. Ta historia przypomina, że nie można oceniać człowieka po pozorach. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych historii. Deszczowy październikowy wieczór spowił miasto szarą mgłą. Krople deszczu bębniły po dachu mojego samochodu, gdy czekałem na parkingu restauracji Światło Księżyca. Nerwowo spoglądając na zegarek, przypominałem sobie, jak doszedłem do tej absurdalnej sytuacji. Alina Siewiercewa, cicha, niezauważalna pracownica naszego działu analitycznego. W firmie prawie nikt jej nie zauważał, zawsze pochylona nad papierami, w niepozornych okularach i workowatych ubraniach. Szara myszka, tak ją nazywano za plecami. I ja, przyznam się, też. Wszystko zaczęło się od projektu Konstelacja, ogromnego kontraktu, który nasza firma prawie straciła przez błąd w obliczeniach. To właśnie Alina odkryła krytyczną nieścisłość na godzinę przed końcową prezentacją. Gdy wszyscy wpadli w panikę, ona po cichu przeliczyła dane i uratowała umowę. Z radości dyrektor kazał wszystkim świętować sukces. Ja, jako kierownik projektu, powinienem był uczestniczyć w obchodach, ale zamiast tego postąpiłem dziwnie nawet jak na siebie. Zaprosiłem Alinę na kolację, tylko we dwoje. Wydaje mi się, że zasługuje pani na szczególne podziękowanie, powiedziałem wtedy, dziwiąc się własnej inicjatywie. Spojrzała na mnie tak, jakbym mówił w obcym języku. Nie wiem, wymamrotała, nerwowo poprawiając okulary. Światło Księżyca, jutro o ósmej. Zarezerwuję stolik, oznajmiłem pewnym tonem, sam nie rozumiejąc, skąd wzięła się ta stanowczość. I oto teraz siedziałem za kierownicą, obserwując przechodniów przez mokrą od deszczu szybę. Ósma. Piętnaście po ósmej. Wyglądało na to, że nie przyjdzie. Telefon zawibrował. Wiadomość z nieznanego numeru. Jestem w środku. Stolik na pana nazwisko. Zaskoczony, wysiadłem z samochodu i pośpieszyłem do wejścia. W ciepłej, oświetlonej miękkim światłem sali restauracji rozejrzałem się po gościach, próbując znaleźć znajomą przygarbioną sylwetkę. Pan Wierszynin, zawołał mnie maitre de hotel. Pańska towarzyszka już czeka. Poszedłem za nim do stolika przy oknie i wtedy mój świat się odwrócił. Przy stoliku siedziała kobieta, ale zupełnie nie taka, jakiej się spodziewałem. Smukła sylwetka w eleganckiej czarnej sukni, odsłaniającej delikatne ramiona. Lekkie fale kasztanowych włosów okalały twarz o subtelnych rysach. Oczy, głębokie, wyraziste, bez zwykłych okularów, patrzyły na mnie z lekkim uśmiechem. Alina!
Wydusiłem, zastygając w bezruchu. Dobry wieczór, Andrzeju Wiktorowiczu. Jej głos brzmiał pewniej niż zwykle, z nutą ciepła, której nigdy wcześniej w nim nie słyszałem. Proszę usiąść, niech pan tak nie stoi, jakby zobaczył ducha. Usiadłem naprzeciwko niej, nie spuszczając z niej wzroku. Wygląda pani inaczej, powiedziałem, zdając sobie sprawę z głupoty tego zdania. Uśmiechnęła się łagodnie. Strój do pracy i strój na kolację w świetle księżyca to dwie różne rzeczy. Nie sądzi pan? Oczywiście, przytaknąłem, wciąż próbując połączyć w myślach obraz cichej pracownicy z kobietą siedzącą przede mną. Przyznam, że jestem trochę oszołomiony. To widać, w jej oczach błysnęły iskierki rozbawienia. Sommelier już polecił niezłe wino. Dołączy pan. Wieczór zaczął się dziwnie, ale stopniowo napięcie ustępowało. Alina okazała się zadziwiającą rozmówczynią, błyskotliwą, oczytaną, z subtelnym poczuciem humoru. Mówiła o literaturze, muzyce, podróżach i wykazywała niezwykłą głębię wiedzy. Jak to możliwe, że pracujemy razem ponad rok, a ja prawie nic o pani nie wiem? Zapytałem, gdy podano nam dania główne. Upiła łyk wina, zanim odpowiedziała. A próbował pan się dowiedzieć? Jej pytanie zabrzmiało bez wyrzutu, ale trafiło w sedno. Prawdopodobnie nie, przyznałem szczerze. Ale teraz naprawdę jestem ciekaw. Na przykład, dlaczego w pracy pani? Zająknąłem się, szukając słów. Dlaczego wyglądam jak szara myszka? Dokończyła za mnie, a ja zawstydzony skinąłem głową. Wie pan, Andrzeju, czasem bycie niezauważalną to duża zaleta. Ludzie nie postrzegają cię jako zagrożenia, nie rywalizują z tobą, nawet nie zwracają uwagi. To daje swobodę obserwowania, analizowania, wyciągania wniosków. Ale czy to nie przykre? Przecież potrafi pani zrobić zupełnie inne wrażenie. Alina przechyliła głowę, przyglądając mi się uważnie. A po co mi to? Żeby koledzy mężczyźni mniej pracowali, a więcej patrzyli w mój dekolt. Żeby kobiety szeptały za plecami i szukały powodów do sabotażu. Przyszłam do firmy pracować, a nie brać udział w konkursie piękności. Zamyśliłem się. W jej słowach była nieprzyjemna prawda o kulturze korporacyjnej, której jako mężczyzna na stanowisku mogłem nie dostrzegać. A jednak dziś postanowiła pani pokazać inną stronę. Zauważyłem. Bo dziś nie jestem w pracy, odpowiedziała po prostu. A poza tym ciekawiło mnie wyraz pańskiej twarzy. I jak wrażenia? Bezcenne. Roześmiała się.
Ten śmiech, szczery i otwarty, jeszcze bardziej ją odmienił. Rozmowa płynęła lekko, przeskakując z tematu na temat. Rozmawialiśmy o książkach, filmach, pracy, dzieliliśmy się historiami z przeszłości. Z każdą minutą coraz bardziej wciągał mnie jej świat, złożony, bogaty, zupełnie inny, niż sobie wyobrażałem. Proszę opowiedzieć o sobie coś, czego nikt w pracy nie wie, zaproponowałem, gdy przyniesiono deser. Alina zamyśliła się. Piszę książkę. Powieść kryminalna. Naprawdę. O czym? O szpiegostwie korporacyjnym, tajemnicach przemysłowych i zabójstwie dyrektora generalnego. Powiedziała to tak spokojnie, że nie od razu pojąłem, czy żartuje. I kto jest mordercą? Zapytałem, grając dalej. Skromna pracownica działu analitycznego, której nikt nie zauważa. Idealna przykrywką, prawda? Roześmialiśmy się, ale coś w jej spojrzeniu dało mi do myślenia. A pan? Zapytała nagle. Czego o panu nie wiedzą współpracownicy? Zawahałem się. Przy jej wyznaniu moje sekrety wydawały się banalne. Obawiam się, że nie jestem tak interesujący, przyznałem. Praca, rzadkie spotkania ze znajomymi, siłownia w weekendy. Nie wierzę, łagodnie zaprzeczyła. Każdy ma coś, co ukrywa przed światem. Pod jej uważnym spojrzeniem poczułem, że się rumienię. Dobrze, jest coś. Kolekcjonuję stare zegarki kieszonkowe. Mam ich już trzydzieści sześć. Widzicie pan, uśmiechnęła się. Za garniturami i naradami biznesowymi zawsze kryje się coś więcej. Po kolacji zaproponowałem, że ją odprowadzę. Deszcz ustał, więc postanowiliśmy przejść się pieszo. Nocne miasto oddychało świeżością. Powietrze pachniało mokrym asfaltem i opadłymi liśćmi. Wie pan, Andrzeju, przerwała ciszę Alina, jestem panu wdzięczna za ten wieczór. To ja powinienem dziękować pani, odpowiedziałem szczerze. Dawno nie spędziłem tak interesującego czasu. Nagle zatrzymała się i spojrzała mi prosto w oczy. Mogę zapytać, dlaczego naprawdę mnie pan zaprosił? Zamyśliłem się. Rzeczywiście, dlaczego? Z grzeczności. Z poczucia obowiązku wobec pracownicy, która uratowała projekt. A może było coś jeszcze? Szczerze mówiąc, nie wiem, przyznałem. To był impuls. Coś mi podpowiedziało, że za pani maską kryje się ktoś inny. Być może zobaczył pan tylko to, co pozwoliłam panu zobaczyć, powiedziała cicho. Nic więcej. W jej słowach brzmiało wyzwanie i postanowiłem je przyjąć. Czyli jest coś jeszcze, czego nie wiem. Wiele rzeczy, uśmiechnęła się. Na przykład to, że konstelacja nie jest pierwszym projektem, który uratowałam. I że pański zastępca Gromów od pół roku próbuje sabotować pańską pracę.
Zatrzymałem się. Co? Liczy na to, że zajmie pana miejsce, fałszuje dane, po cichu zmienia liczby w raportach, nastawia zespół przeciwko panu. Skąd pani? Mówiłam już, kiedy nikt cię nie zauważa, można zobaczyć wiele interesujących rzeczy. Ruszyła dalej, a ja musiałem ją dogonić. Przez te wszystkie miesiące poprawiałam jego błędy, nie zwracając na siebie uwagi. Konstelacja była po prostu bardziej oczywistym przypadkiem, którego nie dało się rozwiązać po cichu. Myśli wirowały mi w głowie. Gromów, mój zastępca i, jak sądziłem, przyjaciel. Alina przez cały ten czas po cichu przeciwdziałała jego planom. Dlaczego nie powiedziała mi pani wcześniej? A uwierzyłby mi pan. Rzuciła z przekąsem. Szarej myszce z działu analitycznego, oskarżającej pańskiego zastępcę o sabotaż. Milczałem, rozumiejąc, że ma rację. Mam dowody, dodała. Jeśli pana to interesuje. Oczywiście, że interesuje, odpowiedziałem. Doszliśmy do starej kamienicy w cichej uliczce. Tu mieszkam, powiedziała Alina. Wejdzie pan, pokażę dokumenty. Zawahałem się tylko chwilę. Tak, oczywiście. Jej mieszkanie okazało się równie zaskakujące jak ona sama. Przestronne, gustownie urządzone, z wysokimi sufitami i półkami pełnymi książek. Zaproponowała kawę i zniknęła w gabinecie, po chwili wracając z teczką pełną wydruków i zrzutów ekranu. Proszę, podała mi dokumenty. Tu jest wszystko. Oryginalne dane, zmienione wersje, daty modyfikacji, adresy I P. Zanurzyłem się w lekturze. Z każdą stroną obraz stawał się coraz jaśniejszy i mroczniejszy. Gromów rzeczywiście systematycznie szkodził projektom, robiąc to tak sprytnie, by cała odpowiedzialność spadła na mnie. Dlaczego? Zapytałem, odkładając ostatnią kartkę. Dlaczego pomagała mi pani przez cały ten czas? Bo jest pan dobrym przełożonym, Andrzeju. Sprawiedliwym, mądrym, oddanym pracy. Takich jest niewielu. A ja nawet pani nie zauważałem. To nie miało znaczenia. Cenię profesjonalizm, nie uwagę do mojej osoby. Patrzyłem na nią, próbując połączyć wszystkie obrazy. Skromną pracownicę, zmysłową kobietę, cichego obrońcę. Kim pani jest, Alino Siewiercewa? Uśmiechnęła się spokojnie, lekko tajemniczo. Jestem tą, kim muszę być w różnych okolicznościach. Jak wszyscy. Czyż nie? W tym momencie zadzwonił telefon. Dyrektor. Andrzeju, natychmiast przyjedź do biura. Mamy problem z serwerem. Wszystkie dane konstelacji zniknęły.
Gromów oskarża cię o zaniedbanie. Spojrzałem na Alinę. Jedziemy, powiedziała stanowczo. Wiem, co się stało. Po drodze wyjaśniła, że Gromów prawdopodobnie postanowił wykonać ostatni ruch, usunąć dane i zrzucić winę na mnie. Nie wiedział jednak, że Alina stworzyła kopie zapasowe. W biurze czekali na nas blady dyrektor i zadowolony z siebie Gromów. A, przyszedł, uśmiechnął się ten drugi. I panna Siewiercewa z panem. Ciekawe. Dane są bezpieczne, powiedziała spokojnie Alina, wyjmując pendrive. Tu są pełne kopie wszystkich materiałów projektu. Gromów pobladł. Jeszcze coś, dodała, wyciągając drugi pendrive. Dowód na to, kto i dlaczego usunął oryginały. Następne dwie godziny minęły jak we mgle. Przywracanie danych, wyjaśnienia dla dyrektora, zwolnienie Gromowa. Przez cały ten czas Alina pracowała obok mnie, dokładna, spokojna, bez zbędnych słów. Teraz widziałem ją naprawdę. Nie szarą myszkę ani femme fatale, lecz profesjonalistkę z ostrym umysłem i żelazną wolą. Kiedy wszystko się skończyło, była już głęboka noc. Wyszliśmy razem z biura, zmęczeni, ale zadowoleni z wyniku. Dziękuję, powiedziałem. Uratowała pani nie tylko projekt, ale i moją karierę. Nie ma za co. Proszę tylko następnym razem lepiej przyglądać się ludziom wokół. Wygląd bywa zwodniczy, w obie strony. Lekcja przyjęta. Skinąłem głową. Mogę zapytać ostatnie pytanie? Jutro w pracy znów będzie pani szarą myszką. Uśmiechnęła się tajemniczo. Kto wie? Może czas na nową rolę. Patrzyłem, jak odchodzi, pewna siebie, tajemnicza, nieuchwytna. Kobieta, która dała mi lekcję o znaczeniu znacznie wykraczającym poza pracę. Nigdy nie oceniaj książki po okładce, zwłaszcza jeśli ta okładka jest starannie stworzoną iluzją. Następnego ranka Alina przyszła do biura w eleganckim garniturze, z lekkim makijażem i bez okularów. Pewnym krokiem przeszła obok zdumionych współpracowników do swojego biurka, a tydzień później objęła stanowisko Gromowa, mojego zastępcy. Nigdy więcej nie użyłem określenia szara myszka i zawsze pamiętałem, za najbardziej niepozorną fasadą może kryć się najbardziej niezwykła.